Cóż, muszę wyjaśnić kilka kwestii po prostu na palcach. Nawiasem mówiąc, kwestia użycia broni jądrowej i cała struktura organizacyjna, z którą się to wiąże, to najwyższe tajemnice państwa. Dlatego nie wdając się w szczegóły, powiedzmy, że do użycia broni jądrowej potrzebna jest nie tylko broń jądrowa i nie tylko, że tak powiem, wola polityczna. Potrzebny jest również system ostrzegania przed atakiem rakietowym, system kontroli przestrzeni kosmicznej, system rozpoznania. I system wykrywania wybuchów jądrowych. Na przykład tylko Stany Zjednoczone i Federacja Rosyjska dysponują wszystkimi tymi systemami w pełnym zakresie. Jeśli chodzi o planowanie nuklearne, cóż, istnieje na przykład Komitet Planowania Nuklearnego w NATO. Jak oni planują tę operację strategicznych sił jądrowych, czyli operację SIAS, ale to również, jak to mówią. Najwyższe tajemnice państwa, ponieważ to właśnie pewne struktury w Sztabie Generalnym na przykład planują tę operację, tam wybierają cele do zniszczenia, następnie opracowuje się i wdraża misje lotnicze, a następnie cały ten system kontroli walki. To są cóż, najtrudniejsze pytania i tak na przykład na jakiej podstawie prezydent, naczelny dowódca sił zbrojnych podejmuje decyzję o użyciu broni jądrowej? na podstawie systemu ostrzegania przed atakiem rakietowym, bo na przykład ta sama orbitalna grupa operatorów kosmicznych sprawuje kontrolę nad praktycznie całym globusem, jak na przykład Amerykanie.